Ale sorry, nie znam się. Jak będę budował kiedyś klawiaturę, to wtedy to się może będę wypowiadał na te tematy, a teraz myślę, że nie jestem zbyt kompetentny do mówienia o tym.
Round one. Reloading.
Ale ładnie, no start.
Taking shots. Reload. Recharging my shield. Reloading. That was the last one.
Ale że ja już kill leader?
You're the kill.
Ale że ja tak mogę od razu?
I need to recharge my shield.
Ładnie. Siemanko, Albert. Mogłeś przesłać fanarta na Insta. Jak najbardziej. Niedługo grupkę chcę zrobić na fejsie, więc jak na przykład ktoś nie ma Instagrama, chce takie rzeczy wysyłać na Insta lub właśnie Face'a, no to będziecie mieli po prostu dwie opcje. Czekajcie, akcja jest.
There's another squad attacking. Firing. Another squad's attacking.
Nie mam granatów! Fuck, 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 fuck.
Need to recharge my shields.
Czekajcie. Help me.
Arcstar out.
To on jest, nie? Jeszcze Sheila się odpaliła gdzieś.
Another enemy downed.
Nie ma mamo.
Reloading. Recharging my shields.
Ja bym wolał, jakbyś serwer Discord założył, a przeczytaj opis. Discord jest już prawie 2 lata. Wiem, że Discord stosunkowo dawno założyłem.
Reloading.
Woo!
I downed an enemy. That's the last of that squad.
We did it, boys!
This dimension's looking up.
Kurde, szybko, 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 ammo, cokolwiek chcę. Ja też help potrzebuję.
It's here.
Patching myself up.
Cover me.
Whole squad taken out.
Ale że pierwsza gierka, że tako?
You'll be all right. I got you.
Tu gdzieś podejdzie.
Give me a sec. Recharging shields. Firing. Recharging my shields.
Czekajcie, zaraz czaty przeczytam was. Ale kurczę, dużo akcji się dzieje. Dajcie mi chwilę. Kurde!
Reloading. I downed an enemy.
To jest rajka.
Getting shot at.
Woo!
Another enemy down. Need to recharge my shields. Contact with hostile. Reloading. Opening fire. Reloading.
No! Ja pierdzielę, ale fuks. Ale kurde fuks. Ale kurde fuks.
Void running.
Siemka Kenzie.
Recharging my shields.
Czekajcie, czy zagram ze mną? No zrobimy losowanie dzisiaj na gierki. Spocona rave. No. Not good, not good, not good. Okay, let's escape. Kurde. Nie ma, nie ma, nie ma tutaj.
Hostile. Listen, I'm moving in on some enemies here.
Let's push there.
Recharging my shield.
Siema faksu, nic się nie stało.
Giving my shields a recharge. There's another squad at enemy down. Enemy taken out.
Ale mi się przyda dużo ammo wszystkiego teraz.
Reloading.
Gdzie? Skąd? Skąd?
Need to recharge my shield.
Spocona rave? Oj tak, byczku.
Enemy over there. Placing a portal.
Portal's ready. Reloading. Chosen enemy. Reloading.
Ale że 13 fragów?
Squad.
Ale jest dobrze dzisiaj, nie? Refresherka, i tak byczku.
1 second. We got this.
Dobra, niech on napadnie, no.
Coming in.
Nie ma mamo, nie mam nic.
Reloading. I'm hurt. Using a Phoenix kit.
Kurde, ja bym sztandar zabrał, no. Nie ma mamo, niedobrze. Nie no, muszę mieć ammo, cokolwiek. Pół kilometra, nice.
Patching myself up.
W dupie oni po 20 leci. Nie wiem, czy jestem tak rozgrzany dzisiaj. Czy w cyber już nie gram, bo jest tak zbagowana ta gierka, że no ciężko, ciężko. Dam radę tutaj ich zrobić? O, masz 13 fragów i nie jesteś rozgrzany. No, tak jest. Dobra, road to 20, co wy na to? Apteczkę to ja chcę. Dobra, tu macie to.
Triple take here.
PK by się przydał. <laughs> PK, Mastiff. PK mi się zachciało.
Enemy spotted.
Enemy there. Dam radę?
It's my turn this time.
Przyjdą? Mam nadzieję. I hope so. No, tam poszli. Są w środku chyba.
Recharging my shields. Throw my grenade out. Throw my grenade out. Replicator incoming. Throwing Arc Star. Reloading. I need to recharge my shield.
Co? Kto go rozwalił? Lifeline there.
Reloading.
A, się dałem!
Recharging my shield.
No kurde, no! No come on! Ale blisko było. Nie! Na 13 było! Spoceńcu walony. <laughs> No nie! No nie! Tak blisko! Czemu ja się przez to 13 nigdy nie mogę przebić? Dlaczego ja zawsze walę po 13 killi max i zawsze to jest mój sufit, nie? Nigdy nie mogę się przebić przez to. Ale młot na rejwkę dostałem, to już się mogę pochwalić, że jestem spocony. Zobacz fanarta na DC, już patrzę. A tak, robimy zaraz. It's time for rotation. Fanarty. O Jesus, są nowe fanarty, chcecie to zobaczyć? I know you want. So, let's check this out. Jak Apexa schowam? No, przeglądamy fanarty. Pierwsze, to jestem ja. Bardzo ładne. Czekajcie, wybiorę postać tylko. Dobra, wybrałem. To jestem ja, to ładne moje. Ja. Fajne. To kolejne. <laughs> Ej, on wygląda jak Rudy z tego, z Block Ekipy trochę. <laughs> Ale dobra, japońskie. Japońskie. Czy byłem u fryzjera? Jeszcze nie byłem u fryzjera, odpowiadając to, co tutaj widzimy. Dobra, wracamy do giereczki. Poggers, poggers.
Just need a wee pick me.
Enemy.
Reloading.
No jak to nic nie dostał? No. Ale że mi tak fragi wzięli? <laughs> Ja ich tam podobijałem. Też Facebooka założysz, dobra, i to się ceni. Ale że Volt, ale że dla mnie, dziękuję. Szybki styl. <laughs> Ale to są dalej fanarty. Bardzo, bardzo ładny fanart. Bardzo fajny fanart, ten też bardzo ładny, 10 na 10.
Contact with target.
Mam jednego.
Reload. Enemy down.
Ładnie, pięknie.
Mozambik najlepszy. Cały skład jeden się leczy.
Dobra. No to agresywnie, agresywnie.
Wjeżdżam od razu.
W środku.
Ale
Dobra, jeszcze jeden. Dwóch.
palić jeden, no dobra.
Dobra, mam drugiego. Ładnie! Pięknie. Tam jest charge rifle, uważajcie.
Jest tyle snajperów.
Reloading.
Ja to dwa porobię trochę snajperów, nie?
Ta.
A jest go, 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 raz, raz, raz.
Skąd tam? Przecież dobiłem jednego.
Kurde no.
Placing a portal.
<gasps> Ale lipa, sorry. <laughs> Sorry za to. Szybko weźcie, zrezujcie.
Co zrobiłeś?
Ja chciałem portal otworzyć, nie wytajmowałem. Sorry. Moja wina, naprawdę.
Ja pierdolę.
Sorry. Bo chciałem ich wrzucić do portalu, żeby oni spadli na dół.
<laughs> Okej.
I nie wytajmowałem, czaisz to.
<laughs> Rozumiem.
<laughs> Sorry. To było 400 IQ.
Ja widzę portal.
Siemanko, <laughs> wróciłem. O kurczę, ja jestem Jump Muster. Dobra, jestem. Ale czemu? Ej, Pitrexa wywaliło. No nie! Audio nie działa? Działa audio, halo? <laughs> Nie denerwujcie mnie. Śmieszki. Znajdź mi zbrojkę gdzieś. Czekaj, nie słyszę.
Opening fire.
Ale że triplem za 123? Czekaj, podchodzę.
Reloading. I downed an enemy.
Ładnie.
The ring's closing in. We're not close. Reloading. Enemy down.
Ale że triple? Pitrexa nie ma, muszę nadrabiać.
Abilities on. Killed an enemy. Downed another. Reload.
Ładnie.
Whole squad's down. You made the right choice.
Ale że Pitrex, że ja robię za Pitrexa dzisiaj? Myślę, jak on Buka Apexa nawet tak przegrywa. Oj nie, nie, byczku. Mi nie działa, to włącz głośnik. <coughs>
I'm taking shots. Firing. Need to recharge my Something good this way.
Dobra, uciekamy.
New phase.
O kurde. Not calculated.
I downed an enemy.
No, fuck me.
Reloading.
No i zrezują się.
I downed an enemy.
Dobra, dwóch.
Need to recharge my shield.
Jeszcze last, last, last.
Reloading.
Nie, chłopie, nie!
Reloading.
Easy. O kurde.
Contact. Throwing thermite grenade.
Being shot at. Reloading. Need to recharge my shields.
Nie wiem, czy nie zamienić Prowlera.
Portal's ready. They spotted me. I'm taking shots. Need to recharge my shields.
Nie wiem, co z tym Prowlerem, dobra, jolo. Już trudno. Chowaj się.
I'm taking shots. Recharging my shields.
O kurde. Misklik. No już dobra, wykorzystam to. Dobrze było. O Jezus, jak to idzie powoli.